Czy warto mieć kontakt z autorem, jeżeli żyje, <laughs> może jakiś na seansach spirytystycznych?
Jeżeli żyje.
A to też nie ma reguły, bo są autorzy, którzy pomagają i jednocześnie nie próbują niczego narzucić. A są autorzy, którzy, tak jak tutaj pani mówiła jakiś czas temu, że są autorzy, którzy chcieliby jakiejś absolutnej wierności, kosztem oczywiście stylistycznej poprawności czasami, czy artystycznego wymiaru tego tekstu, który w końcu czytelnik dostaje. Więc jeżeli autor narzuca jakieś wymagania na tłumacza, a są tacy, to jest to źle. Ja wychodzę z założenia, że autor, który napisał jakieś dzieło i opublikował je, powinien to dzieło zostawić
Mhm.
Nie interesuj się, tak?
swojemu losowi.
Tak jak autor scenariusza zostawia reżyserowi, tak?
Tak, i to jest piękne, bo to dzieło zaczyna żyć już własnym życiem, prawda? Zaczyna pokazywać różne swoje postaci, o których się czasem autorowi nawet nie śniło, ale które mogą być no, cudowne i bywają bardzo często zaskakujące.
Jeszcze chciałem zapytać, czy skoro przetłumaczył pan na nowo Joyce'a, czy to znaczy, że każda epoka musi dać swoje przekłady nowe, że musimy tłumaczyć na nowo?
Nie musimy pisać poezji, nie musimy pisać <laughs> prozy.
Powiedzmy tę klasykę?
Dobrze byłoby, gdyby tych przekładów pojawiało się więcej. Nie wiem, czy każda epoka, czy...
To znaczy, że będziemy mieli nowego Hemingwaya, nowego Faulknera na przykład, nowego Güntera Grassa.
A jestem przekonany, że będziemy mieli, chociażby dlatego, że zmienia się polszczyzna, prawda? Hemingway, którego teraz czytamy, jest to Hemingway lat 50.
No to właśnie Bronisław Zieliński, tłumacz Hemingwaya między innymi, mówił, pamiętam kiedyś w telewizji powiedział coś takiego, że każde pokolenie musi się na nowo zabierać za przekłady. Po mnie będą następni i oni muszą zrobić inne przekłady, które będą mówiły duchem nowego czasu. Co jest swego rodzaju, może być szokujące, no bo jak to? Hemingway żył wtedy i wtedy i powinien mówić swoim językiem, ale nie mówi.
To może, tak, może być uznane za hucpiarskie, bo zobacz na Balzaca, tak? Ja przetłumaczę lepiej niż Boy-Żeleński, tak?
Tylko ja uważam, że to nie chodzi o to, żeby przetłumaczyć lepiej, tylko przetłumaczyć z duchem swojego czasu, tak?
Inaczej. Mhm.
A przetłumaczyć inaczej. Ale to jest tak jak z interpretacją tekstów. Każde pokolenie inaczej czyta Szekspira. Każde pokolenie ma swoich reżyserów szekspirowskich. Ten Szekspir nie jest odtwarzany tak, jak był odtwarzany w XVI wieku, w czasach elżbietańskich. I jakoś nie pomstujemy na tych różnych interpretatorów Szekspira.
No, niektórzy pomstują.
Za każdym razem czytamy go inaczej, bo czytamy go w innych kontekstach.
No to jest,
Zmienia się nasz świat, zmienia się nasza wrażliwość, zmienia się też ten cały obszar odniesień, prawda? Bo Szekspir już zaczyna mówić, nie wiem, przez Becketa.
tak, czyli
Tak?
Mhm.
tłumacz jest trochę takim jazzmenem, który jakby cały czas interpretuje pewien standard.
Bardzo ładna metafora.
A czy w związku z tym weźmie się pan za Ulyssesa?
<laughs> Nie wezmę się za Ulyssesa, bo ktoś, kogo znam, wziął się za Ulyssesa.
Wziął się.
Aha. Bardzo mnie
Więc trzymam kciuki.
zafrapowała różnica między przełożył a spolszczył. To też w pana książce ta różnica jest podkreślona.
Bo powiem może tylko nieco prowokacyjnie, że nie ma przekładu literackiego. Nie ma czegoś takiego jak przekład literacki. Istnieje wiele przekładów literackich. To jest długie spektrum, które rozciąga się od takiej wierności prawie że filologicznego, dosłownego przekładu po bardzo swobodną adaptację. I kiedyś zaznaczano te różnice w typach przekładów właśnie różnymi określeniami typu przekład autoryzowany czy spolszczył. Tak? Spolszczenie jest jest tłumaczenie z pewną dozą swobody, tak?
Mhm.
Bardziej niż wariacją czy adaptacją.
Czy wariacją na temat, tak? Mhm.
Więc no, chciałbym, żebyśmy wrócili do tych różnych określeń przekładu, zaznaczając, że mamy do czynienia o różne teksty.
Przetłumaczył, przełożył, spolszczył.
Ezra Pound, jeden z największych poetów XX wieku, tłumaczył z języka chińskiego, tłumaczył z łaciny, także filologów zęby bolą. Ale to są znakomite teksty, te jego przekłady są znakomitymi tekstami języka angielskiego i dwudziestowiecznej literatury.
Ezry Pounda.
A czy zdarzają się też tłumacze, którzy są nieuczciwi? Znaczy w taki sposób, że za bardzo chcą dobrze dla autora. Na przykład wyobraźmy sobie, jest autor niemiecki, który w współczesnej prozie ma jakieś antypolskie albo nie daj Bóg antyżydowskie fragmenty, który wręcz cenzuruje, żeby było poprawnie politycznie, bo nie wiem, bo tak strach później, bo nie wypada, bo że ta książka się nie sprzeda.
Bo nie wypada.
Odruchowo sprzeciwiam się każdej cenzurze, więc tego typu cenzurze tym bardziej.
Mhm.
Tak, wydawałoby mi się, to byłoby nie do przyjęcia. Natomiast tłumacz powinien mieć tę swobodę, jeśli chodzi o wprowadzanie różnych pomysłów, nowych rozwiązań, chociażby w przykładzie tego tytułu szekspirowskiego. I powinien za to ponosić odpowiedzialność. Dlatego tak postuluję w jednym z tych artykułów, które ukazały się w mojej książce, żeby nazwisko tłumacza było na okładce. Nie dlatego, żeby tłumacza dopieścić, tylko dlatego, żeby czytelnik wiedział, kto jest odpowiedzialny.